Cześć, witajcie w kolejnym odcinku WWE SuperCard. Dzisiaj pogramy w Road to Glory. Ja dopiero wróciłem ze szkoły i nie mogłem rano grać. Była aktualizacja ostatnio Supercarda. I to doszło to ci tutaj się pozmieniało i doszedł nowy tryb. Battleground. Szczerze to nie wiem jeszcze, o co chodzi. Na razie daję, trzeba dawać energię. Ja mam na razie tyle. To jest piąty. No i nie wiem, o co będzie w tym chodziło. Zobaczymy później. No ale King of the Ring też se gram. I tak. No i rozłączył. Dobra. Zacząłem z King of the Ring. Drugi na poziomie Ultimate. Na początku, gdy wychodziłem do szkoły, to byłem na piątym miejscu. Teraz niestety dziewiątym. Ale tylko jedna walka straty. I zagramy sobie w Road to Glory. Już jedną waleczkę sobie rozegrałem. Title matcha trafiłem. Dobra. Pierwszą waleczkę. <clears throat> No. I tak poza tym to no Bartkowi, co był w ostatnim odcinku, nadal już całkowicie laguje mu Supercard. Nie da rady, mówi, że się grać. Nie da rady niestety. Przepraszam, wybaczcie na chwilę. Już jestem.
Na początku zawsze oczywiście nie ma problemów z wygranymi. O, i poza tym to ja poluję w tym Road to Glory na Johna Cena Ultimate. Zaraz wam pokażę w ogóle wszystkie nagrody, jeśli nie widzieliście. Dzisiaj mnie poza tym brzydka pogoda, niestety. Rano było tak ciepło, ale później też porobiło co bądź. Akurat wróciłem, przed WF-em zaczęło padać. Wróciłem do domu po WF-ie, przestało. No. O. Jest bardzo ważne. No jest kolejna. O, jest kolejny. Dobra, trzy po jednej bramce. No i to są nagrody. No to niestety nie dobra. Ale John Cena taki mi się przyda. To będzie dobra kara. Od razu zadam to. To trafiłem do Battleground, bo to właśnie tutaj się dało. No i robimy to. To jest tylko i dwoje mi. Tutaj na czacie napisał, to sobie zobaczymy. Nic nie rozumiem, bo to po angielsku. Więc w ogóle nie czytałem nawet. Kolejna walka. Nie mam zbytnio co mówić.
O. Wczoraj wieczorem trafiłem dwie karty Hardened w ciągu 2 minut. Najpierw trafiłem Mojo Rawley'ego, później Boba Backlunda. I to jest mój drugi Bob Backlund Hardened. I dzisiaj rano trafiłem jeszcze SummerSlam Support i Chada Gable'a. Hardened. No. I robię fuzję SummerSlam też. Miałem nadzieję, że w tej aktualizacji też się pojawi fuzja z WrestleMania 33, ale niestety się nie pojawiła. I myślałem już nad nową serią Bilarda. Gdy miałem ostatnią Bartka, to sobie tak pomyśleli, że będziemy sobie grać. I wpadliśmy na pomysł, że może będziemy to nagrywać. No, więc zamierzam, żeby te odcinki z tego się pojawiały w poniedziałki i środy, ponieważ w te dni nie ma akurat eventu w Supercardzie. Więc pomyślałem sobie, no nie ma eventu, no to w co będziemy grać? No i będziemy grać w tego bilard. O, pokażę wam tego Gable'a i tak dalej. O, tu jest Gable. Dobrze. I Cedric Alexander to było za ostatni King of the Ring. Zakończyłem tam chyba na 12 miejscu, jeśli nie mylę. Do supporta jeszcze. O, Boba Backlunda, to już mam dwóch. I ten zablokuję. No. Dobra. Jeszcze kondycja do King of Ring, bym sobie zapomniał. Już sobie przegrałem.
Kolejna waleczka. Wczoraj nie było odcinku, ponieważ nie miałem zbytnio czasu. I no, chciałem nadać aktualizację. Jak ona wygląda i tak dalej, ale serwery nie działały, dopiero zaczęły działać po 21, to sobie pomyślałem, że nie będę dawał o 22 filmiku, bo to zanim się prześlę, zanim nagram, no więc to by było o 22 około. No to dlatego nie dawałem wczoraj. Nie wiem, o czym tu gadać dalej, no bo w moim życiu się nic ciekawego nie dzieje. Następne eventy będą ciekawsze, bo Road to to dla mnie nie jest zbyt ciekawy, dla mnie ciekawszy jest RD. Reign Domination. No bo tam no nie trwają tak długo walki, wszystko. I te, łatwo sobie nawet jest 33, jak się ma poziom Ultimate. Ja ostatnio to byłem. Pół dnia zdobyłem ostatnio. Tu WrestleMania. Kiedyś mi się udało na dwie karty w jeden dzień zdobyć. Mamy Stone Colda. Też lecimy z Sheamusem. Title match. No jest. Pył. I kolejny. Samurai. O, i kolejny. Samurai mi chyba tak. To była Samurai. No to będziemy zaraz skończyć. Jeszcze dam tutaj.
O może. A to ja może jeszcze Polora na przykład przecież. A to już nie daje punktów. A poza tym to się nie zaliczy. Więc. I mam 88 na 120. Jeszcze zobaczymy. No, awansowałem na czwarte, no proszę. A już na pierwszą trójkę już raczej nie mam szans niestety. Ja tam rywal. Przy okazji miałem coś zrobić. Miałem KMB. No dobra karta to dostał. Czy nie? Poland dostał najlepszy, mi się wydaje. Dobra, to kończymy dzisiejszy odcinek. Cześć!